Wyłącz te disco polo w końcu.
A, ale ja kupę robiłem.
Ta, to dlaczego kićka tańczy? Disco polo dzieli się na cztery gatunki. Disco polo E D M, disco polo tak zwane wakacyjne, remizowe disco polo
Stary dom nad brzegiem rzeki.
i takie disco polo.
Pierwszy jajo zniósł, drugi jajo zniósł, trzeci jajo zniósł.
My oczywiście wybierzemy to pierwsze, najbardziej współczesne. A, zaczynamy od muzyki. Disco polo to muzyka wesoła, więc użyjemy wesołych akordów. Wiem, wiem, wiem co powiesz, ale ja nie umiem grać na pianinie. Ha! I nie musisz umieć! Wystarczy, że będziesz grać tylko po białych klawiszach. Zobacz, użyj trzech palców, w tym wypadku trzech łapek, na klawiszach położonych niedaleko siebie. A? A? Tutaj zawsze będzie wszystko do siebie pasowało. Wszystko po białych. A, dobra, komponujemy. Świetnie! Disco polo ma specyficzny rytm, który wszyscy znamy. I właśnie w taki sposób musimy zagrać nasz motyw. Mamy to. Teraz stworzymy tak zwany hook, czyli motyw przewodni utworu. Zasada jest taka. Wybieramy najbrzydsze możliwe brzmienie i tworzymy coś bardzo, bardzo prostego po białych klawiszach. A, brzmienie pianina. Za ładne. Dalej. Za ładne. Dalej. O, o, o. Zaczyna mi się żygać chcieć. Dobrze, dobrze. Ale to wciąż nie jest to. Ciepło. Cieplej. To jest to brzmienie. Nikt o zdrowych zmysłach by tego nie użył, więc idealnie nadaje się do disco polo. Pamiętamy o zasadzie. Coś bardzo, bardzo prostego po białych klawiszach.
No, ujdzie. Teraz tekst. Żeby stworzyć piosenkę disco polo, najpierw musimy mieć temat, o którym będziemy śpiewać. Bardzo proste, w disco polo są tylko dwa tematy piosenek. O miłości, no i zauroczeniu
Usta moje dziś zaczarowały cię, patrzysz na nie i uśmiechasz się.
oraz o imprezie.
Dziś jest impreza, alkohol nam zamiesza.
Ponieważ my jesteśmy cwani, zrobimy piosenkę o zauroczeniu na imprezie. Bang! Ponieważ gramy disco polo, nie zwracamy uwagi na to, żeby tekst miał jakiś większy, głębszy sens albo żeby rymy były pomysłowe. Nie. Nałogowo używamy rymów cie, się, mnie, źle, no wiecie.
Dzień zaczynasz prostym słowem, kocham cię. Tym jednym gestem onieśmielasz mnie.
Z tysiąca gwiazd wybrałeś mnie, tak niebotycznie nakręcam się.
Choć prawda boli mnie, ja wierzę, że, że nie opuścisz mnie, nie żegnając się.
Ja kochałem cię. Ty zostawiłaś mnie. Teraz jest mi źle. O mój Boże. Napisałem tekst. Ech. Ponieważ my jesteśmy na wyższym levelu, użyjemy tych rymów tylko w niektórych miejscach.
Nektar z banana.
Używaj również dowoli metafor seksualnych, bo to jest <laughs> śmieszne.
Ona to lubi, ona to lubi robić.
Piszemy tekst. Hmm. Na skrzydłach namiętności zanurzam się w twej obfitości. Nie, nie, nie. Nie dumaj tyle. My piszemy disco polo, a nie operę. No wiesz, twoje usta jak maliny, albo jesteś taka fajna, no wiesz. Jak pogłaszczę twego bobra, choć nie pada, będziesz mokra. Hmm. Bierzemy to! Kićkun, ale ja nie potrafię śpiewać. No, to się dobrze składa. Podobnie jak umiejętności pisania tekstów, dziewięćdziesiąt procent artystów disco polo nie ma głosu do śpiewania. Ale jest trik. Musisz zmiękczyć swój głos. Użyj głosu, jakim nikt na co dzień nie mówi.
Mamo, powiedz mi, czy to bardzo, bardzo źle? Tu i teraz liczymy się my dwoje.
Dajesz. La, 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 zmiękczaj. La, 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 jeszcze.
La, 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 moja miła, ja cię kocham.
O, o, o.
To jest piękne. Nie chcesz śpiewać? Nie ma problemu. Możesz zarapować. Rap też się używa w disco polo. Zobacz!
Popatrz, mała, otwieram butelkę, ja oszaleję. Pokaż muszelkę.
Patrz mi w oczy, babe, całą resztę olejmy.
Co weekend jest ostra impreza.
Nie prowadzi do niczego, to armia! Zostaniesz bohaterem.
Nauczyłem cię o wszystkiego, co umiem. Niczym pan Miyagi. Teraz połącz wszystko w całość i...
I dawaj na maksa!
Wszyscy wiemy, co to oznacza.
Montaż!
No, gotowe.
No, no dobra, ale pokaż tą piosenkę. No, bo nie mam do czego tańczyć.
Mowy nie ma.
Pokaż!
Nigdy.
Pokaż! Pokazuj! Pokaż! Pokaż to! Pokaż! Pokaż! Pokazuj to! Pokaż! Pokaż!